Czy Ty też, tworząc ofertę pracy, zawsze obiecujesz kandydatom świetną atmosferę pracy? Mhm, jak każdy. Cześć, tu Ewa z Well.hr i przyznam szczerze, że ja zawsze zastanawiam się, co autor ma na myśli, kiedy właśnie czytam w ofertach pracy świetna atmosfera w zespole. Tak, oczywiście dla każdego może to znaczyć coś innego. My się różnimy, mamy różne preferencje, ale fakt jest taki, że atmosfera pracy ważna jest dla wszystkich, dla każdego z nas, niezależnie od wieku, niezależnie od pochodzenia, niezależnie od płci. No dobra, ale nad czym warto się zastanowić, zanim kolejny raz w swoim ogłoszeniu napiszesz świetna atmosfera pracy? Po pierwsze, to czy w waszym zespole siebie wspieracie? Czy macie zaufanie do liderów, liderek waszego zespołu? Czy możecie być sobą w swojej pracy? Czy jest zgoda na wyrażanie swojego zdania? Okej, jeżeli tak, to z ręką na sercu możecie obiecać dobrą, a nawet świetną atmosferę pracy w zespole. Wtedy czujecie i wiecie, że wasi ludzie traktują się nawzajem z szacunkiem. Okej, ale czy jest coś, co ty dodasz jeszcze do tej listy? Jeżeli ciekawi Cię, jak zadbać o relacje w miejscu pracy i jak poprawić atmosferę w Waszym zespole, koniecznie zobacz nasz ostatni raport.